To jest Minecraft, ale świat ma tylko jeden blok. Ja bym teraz poprosił też o jedną łapeczkę w górę. Ja zniszczę to, ten jeden bloczek, na którym stoję i prawdopodobnie spadnę, a ty też zostaw łapeczkę do góry, będę ci bardzo wdzięczny. Uwaga, wszyscy razem. trzy, dwa, jeden, klikajcie teraz i łapeczka do góry. O, e, właśnie. No osoba, która jest ze mną, dostała tą, ten blok i teraz poszerzy, poszerzyła nasze miejsce. Widzowie, to jest Minecraft, ale świat ma jeden blok z Garden, z Garden of y, Banana. Ja to tak nazywam, <laughs> ba banana, nie no, oczywiście Garden of Banban. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam. O, to, no ta postać już ruszyła, tak po prostu. Jeśli znacie ją, wiecie, kto to jest w ogóle z tej oto, nie wiem, kreskówki, bajki i tak dalej, napiszcie koniecznie w komentarzu i napiszcie w komentarzu, z jaką inną postacią powinienem nagrać na jednym bloku. Ej, dobra, ja tu się tyle gadam, a to już ży, ży, no nie, no nie, nie, dobra, to była przesada. Chciałem powiedzieć, że tyle gadam, a już żyjemy na trzech blokach, a nie na jednym, więc yy, jest fajnie. Dobrze, spokojnie, ja też chcę tutaj pomóc. Halo, halo, b b bananie, ja, bananie spokojnie, bo ja też chciałbym pomóc. Ja, ja tu muszę zdecydować, na co będziemy mieli, a co nie. Ej, no, ja w ogóle nie mogę się tutaj jakby rozgościć, no. Ktoś za mnie cały czas, bardzo pracująca postać, widzowie, co by nie było. O, świnka, dobra, świnka z nami zostaje. W ogóle troszkę strasznie wy... Ej, no co ty robisz? Postacio zielona, bananie, bananie choć jest zielony jak takie jabłuszko. Widzowie, patrzcie, jak on wygląda w ogóle, jakie ma oczy wielkie, czarny, czarne, a tak to ogólnie, no usta też nie ma, usta nie są zbyt przyjemne. Taki w ogóle troszkę popękany ten gościu jest, ale to nic, dobra. Ja chcę tutaj stworzyć coś, mam pomysł, ty, skąd ma stół do kraftowania już? A no tak, bo przecież drewienko leciało. Dobrze, dobrze. Yy, zaraz zobaczymy, jaki będzie, jaki będzie prezencik. A właśnie, co było w tej skrzynce? A, w skrzynce? Aha, jabłka, bo jest sadzonka, okej. Okay. Yy, to możemy tutaj zasadzić, super. Farmę zrobię, widzowie, na pewno farmę. Jeśli macie jakikolwiek pomysł, co jeszcze mógłbym tutaj... No nie stój tak, przesuń się troszkę. O, prawie go zrzuciłem. Dobra, bo jak się zdenerwuję, to właśnie. Odpali się i lecę na dół. Trzeba coś zbudować, zanim nastanie noc. Bo w nocy ja to zbytnio nie lubię grać, jeśli mam być szczery. A tak to jakiś domek fajny sobie postawię i może będę miał jakieś swoje pierwsze zwierzątko i tak dalej, i tak dalej. Tylko że ja nie mogę się tu rozgościć zbytnio, bo ten garden banan jeden wszystko mi cały czas zabiera i w ogóle nie mam możliwości. O, ale szybko teraz przyspieszyłem. E, dobra, bo on ma sporo bloków, zacznie tutaj nam poszerzać. Dob, dob, dobra, dobra, dobra. Widać, że ta postać, ten zielony banan, nie, nie, nie lubi zbytnio żyć na jednym bloku i chcę mieć to jak największe, ale ja też bym chciał coś powiększyć, o, powiększyć. Na przykład dam o tutaj i o tutaj. Super, dobra. Jeśli macie jakiś pomysł, jakim na przykład youtuberem mógłbym nagrać na jednym bloku, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Tylko proszę, nie piszcie mi tego youtubera na literkę S, bo, bo, bo to, to nie dajecie mi spokoju z tym niektórzy cały czas. O, upgrade będzie! Dobra, a tu coś jest? Jakaś skrzyneczka? A, dobra, tu jest jakaś, jakiś, nie wiem, dobra, prezencik po prostu. Już był, już jest pusty teraz, bo zabrałem.
I mamy kolejny poziom. Ej, ja też chcę sobie zrobić ten yy, narzędzia takie. Dobra, bierzemy tak, okej, robimy sobie troszkę patyków. Biorę ich osiem, dobra, elegancko, cyk, cyk. Robię kilofa, mam kilofa. Yy, teraz sobie zrobię jeszcze mieczyk, będzie potrzebny. Będzie, bo w późniejszym etapie i dosyć niedługo, jakoś, no zaraz to powinno być, pojawią się stwory i wtedy nie będzie już tak kolorowo. Siekierkę też sobie biorę jeszcze. Fajnie jakby już jakiś kamień leciał, to zrobiłbym sobie lepsze narzędzia. Ej, nigdy tak nie nadążam, widzowie, odpowiednio zmieniać narzędzia, tak jak się tutaj zmieniają te na przykład, nie? Ej, no co jest grane? Przecież ja nic nie mogę zrobić! Halo, prze przerwę sobie robisz, dobra? Jeśli nie zrobisz sobie przerwy, to usunę cię z tego świata i zostanę tutaj sam. No, mam nadzieję, że się posłuchałeś i będziesz się teraz coś innego robił, czymś innym się zajmował. Bo ja chcę troszkę... O, świnka! Elegancko. Jeśli mnie teraz słyszysz, widzisz. Chciałem powiedzieć, żebyście wymyślili imię dla tej oto świnki, ale tak być nie będzie. Dobra, je... jak świnka poleciała, to ty też możesz po... O, co? Myślałem, że przegram, że ta postać będzie nie do zrzucenia normalnie, ale jednak sobie poradziłem. Jestem silny, widzowie, <laughs> z drewnianymi... Spokój, już spokój, proszę się uspokoić. No, ko konie, koniec, nie, no widzowie, nigdy więcej... Ja miałem pomysł, żeby nagrać z Wednesday, z Wednesday, wiecie, tą co nagrywam w prawdziwym życiu, ale z nią to by było chyba jeszcze ciężej, ale jako tako, że ten świat jest w miarę normalny. Koniec, koniec już takich żadnych y, przepychanek, nic nie robimy. O, trochę smutna ta postać, ale trudno, sama zaczęła w każdym bądź razie. Wy... Przestań, przestań, musisz się słuchać. Okej, gdzie jest w ogóle ten y, światełko? Tu jest słońce. No zaraz się będzie robiła już noc, dosyć blisko. Musimy kopać, kopmy razem. Ej, podejdź tu, pomóż mi. Możesz pomóc na spokojnie. Oj, oj, oj. No dobra, może nie powinienem tak krzyczeć. Przepraszam, przepraszam. Kopmy razem, chodź, pobawmy się. <laughs> Czuję się jak w piaskownicy normalnie. Ej, dobra, ja bym chciał mieć troszkę coś lep lepsze materiały niż ten, yy, niż ten dircik. Co ty tam budujesz? Halo, ej, le, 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 tutaj... Krówka! Dzień dobry, krówko! No dzień dobry, będziemy mieli dostawę mleka, elegancko. Tu sobie... Nie możesz tak się... Nie, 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 tak się nie zachowujemy. Następnym razem już nie wrócisz tutaj chyba, nie? Jak ja się zdenerwuję, zaraz wpiszę takie, widzowie, komendy, że już zostanę tutaj samemu. I więcej już nie będzie tej postaci. Bo naprawdę te Garden, y, Garden of Banana to jest no, troszkę niemiłe dla mnie i to mi się nie podoba. Dobra, y, tu zaczynam robić już takie oto powiększ... <laughs> Nie! Jak, jaki normalnie noob ze mnie. Co ja zrobiłem? Nie przytrzymałem shifta i spadłem jak taki nubek totalny. Dobra, muszę sobie... Yy, czy ty masz się postacią o to, z czym podzielić ze mną? Cokolwiek mi dać, jakiś... A, odwracasz się do mnie.
Ode mnie. No dobra, nie to nie, to se... O, no przestań, spokojnie. Poradzę sobie samemu. Na pewno będę potrzebował łopat. Słoneczko jest już coraz to dalej, zaraz będzie noc, a ja nie mam zbytnio materiału, żeby skończyć. O, fajnie, że jest jedzonko, to to można jak najbardziej będzie wykorzystać. Ej, w ogóle widzowie, tak sobie myślę, jeśli coś takiego wam się podobało, by, pod by spodobało, to mógłbym zacząć robić z tego live'y normalnie i bym za każdym razem był na jednym bloku z inną postacią i może też youtuberem w późniejszym czasie, jeśli by coś bym pomyślał. Wy możecie napisać na dole w komentarzu jakąś propozycję. Dobra, bijemy, bijemy, walimy to szybciej. Potrzebuję więcej dirta, dirta. O, jest! Owieczka! Z- zostaw owie... No i te, te... Ej, skąd masz wodę w ogóle? Chodźcie, do wodę mamy tutaj, super. Ale zobaczcie. Chyba moje gadanie mu coś przekonało do rozumu, bo owieczka została. No cześć, owieczko, mogę ci dać tutaj... Nie, nie mogę. Arbuza ci mogę dać? Kawałek arbuza. Tylko kawałek, nie całego, ale kawałek bym ci dał. A no nie chcę. Nasiona dyni też nie. To, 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 jakieś inne jedzonko bym musiał mieć. Dobra, bądź sobie owieczko, ja zbiorę troszkę więcej dirta i zaraz będę, zaraz będę powiększał może jakąś farmę. Nie wiem, czy nie zajmę się budowaniem domku swojego, no, żeby wiecie, móc przenocować. Ale tylko i wyłącznie dla mnie chyba to będzie domek, bo... Bo, gar, bo banan, Garden of Banana był troszkę niegrzeczny. Niegrzeczny i nie zasługuje. Okej. Dobra, mamy kolejne tutaj drewno, brzozowy tu dajemy, okej. Róbmy siekierkę, bo jak najbardziej się przyda. No czekam, kurczę, na moment, aż w końcu będzie, yy, aż w końcu będzie kamienne, kam, no kamień, zwykły kamień bruk, żeby mógł robić sobie lepsze narzędzia, no bo tymi jest, umówmy się, dosyć tak powolno się pracuje i to aż troszkę nieprzyjemnie. Ty, w ogóle zaraz będzie noc, ajajaj. Czy jak będzie noc, to będą się tu respiły stwory? O kurczak! Hejka, kurczaku, dobrze, ty też tu będziesz mógł zostać, no tak, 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 tak. Razem z y, bananem. <laughs> Nie bananem, no bananem, okej, bananem i owieczką. A co ty tutaj robisz? Ej, fajne, co to? Tylko, no lepiej tutaj nie, nie, nie spać na dół, tak mi się wydaje. Czekaj, a można, okej, można. Ty, tu będzie jakaś farma albo co? Nie wiem, zobaczymy, co on z tego wykombinuje. Fajnie, fajnie, zaczyna coś w końcu takiego pożytecznego robić dosyć. A ja muszę, widzowie, yy, rozbudować, rozbudować nieco więcej, bo jest no trochę lipa i za bardzo to nie ma tutaj z czego budować. Powiększymy tutaj szersze, żeby tu było te pole na pewno. Cyk, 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 okej. Damy sobie tutaj, żeby było to zdecydowanie większe, szersze. Ło, patrzcie, co on tu kombinuje i to mi się podoba. W końcu coś pożytecznego. Będziemy mieli dostawę jedzonka. No i już, owieczko, zaraz ci coś dla ciebie zrobię, bo tak to będzie troszkę Lipka, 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 lipka. Albo może w następnym odcinku. Na, na, na początek następnego odcinka tak myślę, żeby postawić sobie yy, domek. A dzisiaj to chociaż wiecie, po prostu powiększyć na tyle, ile będzie można. Przeczekam do jakiegoś poranka. <laughs> Jak to owieczka się na mnie patrzy z kurczaczkiem, tak jakby no coś chciały ode mnie, ale nie mam wam na razie co dać. Bo nic tutaj... Świnka kolejna! O, czekajcie, tu... Nie, bo spadnie! Nie, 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 świnko, odejdź, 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 odejdź. Chrum, chrum, chrum. O, su... Wow, jaka zmiana, podoba mi się to. Możecie teraz w komentarzu coś... O, prze, przepraszam, przepra, przepraszam, nie chciałem, nie, chcia, nie chciałem, naprawdę nie chciałem. Okej, szybciej, szybciej. A co w skrzyneczce? Ziemniak, nasiona, nasiona. Mogę nakarmić swojego kurczaczka. Trzymaj, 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 kurczaku. A proszę cię bardzo. I już... Nie, ej! Tak się nie robi. No, żebym ja cię tu muszę wychować normalnie. Garden of Banana. Garden of Banana. Yy, dobra, mam osiemnaście dilta, więc powiększymy sobie tutaj. Okej, zróbmy tutaj na taką szerokość. Cyk. Ten pasek będzie zaś do usunięcia, widzowie. Yy, I po prostu z samego drewna będę robił, yy, wiecie, z samego drewna będę robił domek, a tutaj to, reszta będzie takie z dirta, zwykłego dirta. Okej, dobra, myślę, że na tym etapie już myślę... Yy, no Jezu, a sorry za to powtórzenie, dawno nie nagrywałem i teraz jest ciężko z doborem słów niekiedy. Okej, myślę, że na takim etapie mogę to jak na razie zostawić. Być może odpalę z tego live'a, więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I zapraszam już jutro na następny odcinek. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, hej!